Dzień dobry. Iwona. Imię Iwona. Konrad i Iwona. I słyszę nazwisko Maleszuk. Drodzy Państwo, co tutaj u Państwa się dzieje? Czyżbym był ratownikiem sytuacji? Mhm. Tak jest. To znaczy, ja muszę tu Państwu powiedzieć taką rzecz. Owszem, staram się być ratownikiem sytuacji, chcę pomóc, mam dobre intencje, natomiast nie mogę się przebić. Nie mam tej mocy jednak pomocy. Nie mam tej mocy pomocy. Dlatego, że tutaj nikt nie chce mnie słuchać. Wiedzą Państwo, ja powiem tak. Proszę sobie zajrzeć do lwa. Czytanie dla lwa pod tytułem Ignorowany ja i moje dobre chęci. Ponieważ widzę dość duże podobieństwo. Myślę, że tamto czytanie będzie dla Państwa dobrym takim materiałem jeszcze dodatkowym. Bo tutaj Państwo, widać, że Państwo chcą dobrze. Widzę, że Państwo chcą dobrego. Natomiast tu się pokazuje tak. Ani czas nie ten, ani nie z tymi ludźmi, ani nie w tych okolicznościach. Tutaj nic do siebie nie pasuje. Nic się nie zgrywa. Po prostu nic. I ja nie mogę zrealizować tej intencji. Nie mogę tutaj pomóc, krótko mówiąc, mimo że chcę. Tylko że tutaj jest tylko chcę. Bardzo chcę, bardzo chcę się wysilić i naprawdę mogę, ale w ogóle nic nie pasuje. Zły czas, zły czas na pomaganie.
Być może to jest też informacja dla Państwa. Jeżeli zastanawiali się, żeby komuś pomóc, żeby wyjść z inicjatywą pomocy, to zdecydowanie jest pokazane, żeby się wstrzymać. Bo no właśnie, jakie by tutaj były potencjalne konsekwencje, już tak dla Państwa. Gdyby Państwo się jednak uparli i chcieli tutaj pomóc, jaka jest konsekwencja? No powiem tak, że Państwo by się tutaj tak narazili na kąsanie ze strony tej osoby, czy grupy osób, aczkolwiek czuję grupę osób, że Państwo wyjdą coś jak falstart. Pomocowy falstart. I no właśnie, nie ten czas, nie ci ludzie, nie teraz, nie te okoliczności, nie te słowa, nie z tymi emocjami, nie ten dzień, wszystko na nie. To jakby znaki na niebie i ziemi mówiły Państwu nie, nie rób, nie wychodź z inicjatywą pomocy. Bo to się jakoś przeciwko Państwu obróci. No rzeczywiście, nie. Bo Państwo tu nie pomogą. W takim sensie, no tutaj, w tych okolicznościach, które nie pasują. No nie, nic tu nie wychodzi. Trzymaj się siebie, jest pokazane. Czyli <clears throat> niech Państwo zajmą się swoim życiem, swoimi sprawami, swoimi myślami, emocjami, pragnieniami, marzeniami, czymkolwiek. Ale to nie jest dobry czas na pomaganie, z jakiegoś powodu. Także nie, proszę sobie oszczędzić. Widać wolę, ale no właśnie, żeby Państwu się to nie odbiło negatywnie. Także nie, nie, to nie jest ten czas. Także nie ma co na siłę, tak? Nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu, tak powiadają. Ryby. Wytrwałość. Mają Państwo wytrwałość, pozwól odejść.
No, niektórym osobom po prostu nie da się pomóc. To też jest taka rzecz. Bo się tak zaprą w sobie i tak postanowiły sobie w tych swoich tezach być, że się po prostu niektórym nie da przetłumaczyć. Okej, gest pojednania. Można dać sygnał, że okej, ja, jeżeli zechcesz wrócić, jeżeli zechcesz pogadać, ja jestem otwarty, ale to ja będę czekać na ciebie. Ja już nie wychodzę i lepiej tutaj, energia tak Państwo mówią, lepiej, żeby Państwo sami pierwsi nie wychodzili z inicjatywą w momencie, kiedy osoba nie jest jeszcze gotowa. Nie, proszę się nie narzucać. Pisz, co cię boli. To jest energia intelektualna, czyli wyrażanie tego, co we mnie jest słowami, pismem na temat kobiety, kobieta. Prawo duchowego przyciągania. A to jest takie bardzo państwa. To jest takie bardzo rybie. Duchowe przyciąganie. To, co państwu daje satysfakcję, to, co państwa cieszy, co państwa raduje. Na tym się proszę skupić. A ta osoba, jeżeli się zgodzi albo nie, no to to jest jej sprawa. Jeżeli jej naprawdę będzie już ciężko, to naprawdę tak się okoliczności złożą w życiu tej osoby, że ona będzie już zmuszona poprosić o pomoc. I joga dla Państwa, żeby się oczyścić, żeby... To jest też energia plutoniczna, joga. Czyli taka, która wyzwala wolność, daje ulgę, oczyszcza oczywiście, poprzez no, trudne rzeczy. Z Plutonem się pracuje w tym cieniu, wielką literą, w cieniu <clears throat> własnym. No, oczyszczanie. Joga taką ma funkcję przecież. Oczywiście są różne, różne odłamy jogi, ale z reguły joga bardzo wycisza, bardzo oczyszcza. No to trzeba się oczyszczać i trzeba się też pogodzić z takim faktem, że nie zawsze i nie każdemu da się pomóc. Tutaj trzeba to ze swoim ego pogadać.
Dlatego mówię Państwu o lwie, wspomniałem, dlatego że lew jest takim sygnifikatorem astrologicznym ego, czy ja, tak, co ja sobą reprezentuję. I tutaj Państwo mają powiedziane, pogadaj ze swoim ego, po prostu. Nie każdemu da się pomóc, nie każdy chce, żeby mu pomagano. Trzeba to zaakceptować. Nie, to nie. Idź za głosem serca. No właśnie, swoje życie, co Państwa w bardzo pozytywny sposób napełnia. Tego trzeba słuchać. Każdy niech dba o swoje życie. Właściwie tak powinno być, no bo świat byłby piękniejszy, ale jest jak jest. No więc o siebie. O siebie się proszę troszczyć. A jeżeli ma przyjść pomoc dla tej osoby, to przyjdzie. Po prostu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.